Ale mi tnie.
No.
No,
No powiem ci, że ja już też nie mam takiej płynnej rozrywki.
A ja mam na low ustawione mi zaciąg.
Salwus gdzieś tam sobie wparował.
Ja kurde, mnie skulowali, człowieku.
No i uciekł.
Dobra, do bazy nie włazimy. Fuck it.
Nie, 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 bo jak
Nie mamy
Chcieli nas podprowadzić.
będziemy guardów na sobie, to nas pojadą od razu.
Powrót, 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 powrót.
Lagusio.
O kurde, o kurde. Robi się hardcore, ktoś tam...
Ale wiecie co, tam jest ich trochę więcej niż nas.
Do tyłu, panowie, w kupę, w kupę, w kupę, w kupę.
Wróćcie się, wróćcie się, wyciągnijmy ich z bazy. Bo jak tak będziemy stać przy ich bazie, no to oni będą tam cały czas się respić i lecieć znowu.
Ale mnie wciągnęli?
Ile prądów poszło?
Ale, ale wiecie co, bo ich już teraz jest więcej.
Wróćcie się, chodźcie tu, chodźcie tu.
Do tyłu powolutku.
wracać się. Do tyłu, powolutku.
No i niezła wojna, nie mam pytań.
Cofać, cofać i się oszczeliwać.
Czy to jest sam Sith Empire?
Tak.
Mi, chyba głównie.
Teraz to nie ma znaczenia, co tam jest. Trzeba wszystkich bić.
Dobrze, ale musimy wparować
Chyba już niedługo.
Wróćcie się, wracać się, wracać się jeszcze, do tyłu.
Jak? Już walczymy do końca.
Jeszcze do tyłu, jeszcze.
O, C C.
Okej, walczcie.
Dobra, chodźcie, teraz.
Bijemy się, bijemy się, jest szansa.
Rzucam A O E na środek.
Salus, trzymaj się. Dobra.
Ciężko tu wyleczyć jest. No.
Nic nie widzę, co tu się dzieje w ogóle. Aaaa! <laughs> Zabij mnie.
Kolejny zgon u nas.
Za dużo idzie.
No.
Tak, i teraz nas fokusują, a my bijemy na oślep, kurde.
Przyszło ich, teraz jest ich...
Ale to jest Sith Empire z jakimś drugim jeszcze.
trzydzieści ich teraz.
World coś tam. A to chyba, że jest przypadkowo.
Z tyłu gościu za nami.
Pod moba, pod moba, panowie, pod moba idziemy naszego.
No właśnie mówiłem wcześniej, to mnie nikt cholera nie chce słuchać.
Ja się kitram, pod moba.
Ale on słaby jest.
O. Ale zawsze to ich opóźni. Nie zdążyłem, przyciągnął mnie.
Chodź, chodź. Ha, hosa, hosego tu nie ma.
To samo Sith Empire.
Padłem.
<laughs> Wracamy tu.
Ale dobra walka była.
Czekajcie, wszyscy zginęli?
Nie, jeszcze nie.
No to dojeżdżamy tam.
Robimy regroup jeszcze raz.
Ale to głównie Sith Empire, musimy się przeorganizować i, i teraz ich tłuc po
Ja bym...
Musiałaby nasza cała prawie gildia teraz iść, żeby...
prostu z, z głową.
I, ja bym właśnie zrobił jeszcze zerk na
Bo życia mają mało.